Pożar w centrum Zakopanego. Strażacy użyli kamery termowizyjnej. Mieszkańcy osiedla Króle czekają na wodę.
Najwięcej mnie wkurza to, że po prostu harenda rozbudowana, naśnieżają stoki, wszystko tam jest, na równiach krupowych choinki oblewane wodą, a ludzie tutaj bez wody żyją.
Według NFZ-u miał żyć 7 lat. Po 14 latach walki z chorobą otworzył jubileuszową wystawę. Narciarskie emocje na Harendzie. W poniedziałek o godzinie 16 w Zakopanem na ulicy Zwierzynieckiej wybuchł pożar. Przyczyną pojawienia się ognia były prawdopodobnie prowadzone tam prace spawalnicze.
Po przybyciu na miejsce zdarzenia dowódca rozpoznał sytuację, stwierdził, że trwa pożar w szczycie dachu i w pomieszczeniach u góry. Także przystąpiono do działań gaśniczych, równocześnie sprawdzono, czy w budynku nie pozostały jakieś osoby, które należy ewakuować. Nie było takich osób. Także te działania gaśnicze cały czas trwały. Zlokalizowano wstępnie źródło ognia i przystąpiono do prac rozbiórkowych.
W akcji brały udział jednostki strażackie z Zakopanego, Olczy i strażacy z Kościeliska, którzy przywieźli ze sobą kamerę termowizyjną. To jedyna jednostka Straży Pożarnej w powiecie tatrzańskim, która wyposażona jest w ten nowoczesny sprzęt.
Ta kamera jest bardzo prosta w obsłudze, ma tylko jeden guzik, którym włączamy i wyłączamy kamerę i po włączeniu kamery ona pokazuje po prostu temperaturę, jaka jest danego nagrzanego przedmiotu czy człowieka. Także wykorzystywana jest przy akcjach takich właśnie dzisiejszych, gdzie pożar był ukryty w sumie, gdzie nie było widać zarzewia ognia i przy poszukiwaniach ludzi, gdy ktoś się zgubi w lesie, czy po prostu będziemy mogli go wtedy odnaleźć.
Kosztowała kilkadziesiąt tysięcy złotych. Strażacy w dużej części zapracowali na nią sami. Nowy sprzęt posiadają dopiero od 2 tygodni. To druga akcja, w której użyto kamery termowizyjnej.
Pokazała, jak szybciej zareagować na ten pożar, jak szybciej wykryć zarzewia ognia, także no, na pewno są mniejsze straty z tego względu, że nie trzeba rozbierać dużej ilości ściany, tylko rozbiera się ten kawałek, gdzie jest źródło ognia. To usprawnia w ogóle akcję przy działaniach gaśniczych, dlatego no, pewnie będziemy często już wyjeżdżać do takich działań.
Ten piękny widok może sugerować, że na zakopiańskim przysiłku Króle żyje się po królewsku. Tymczasem zarówno tu, jak i na pobliskich zwijaczach w wielu gospodarstwach nie ma bieżącej wody. Pani Janina ma 76 lat.
Tak sobie radzę, że córka przywozi wodę Zakopanego i syn z Polonii daje to do Gutka, do sąsiada. Pół kilometra trzeba iść. No i a reszta to by było jako tako.
Wykopanie studni w tym terenie nie zawsze przynosi oczekiwane efekty, a woda, która w deszczowe miesiące zalewa domostwa, nie nadaje się do picia. Na razie miasto uszczęśliwiło mieszkańców kanalizacją.
Zrobili nam kanalizację, którą podłączyli do domu, tylko się nie zastanowili, co wlejemy do tej po prostu, do tej toalety.
Córka pani Janiny próbowała poruszyć niebo i ziemię, żeby ulżyć doli schorowanej matki.
Ja chodziłam do urzędu, byłam u pana Leszka Doruli, tego, no on dzwonił do Sewiku, tam do tego prezesa, powiedział po prostu prezes, że będzie, to już się ciągnie rok, rok, jak byłam po prostu w urzędzie, no i dalszego efektu dalej nie ma. Pomimo to 15 lat temu też starałam się, byłam w Sewiku, napisali mi pismo, że jeżeli będzie przepompownia na Gubałówce, to wtedy będziemy mieć wodę i na tym się finał zakończył.
Miejscowy radny przyznaje, że już od wielu lat monitoruje w sprawie wodociągów.
Ta inwestycja, która ma być przeprowadzona, no, w czasie się odwlekła, ale w tym roku mam zapewnienie, że w 2013 roku inwestycja zostanie przeprowadzona, jest pełna dokumentacja przygotowana i ma się ta inwestycja zarówno w tym roku rozpocząć, jak i zakończyć.
Prezes Sewiku przypomina, że starania o budowę wodociągu zaczęły się przed 13 laty, ale zgodę na powstanie przepompowni na Gubałówce udało się uzyskać dopiero parę miesięcy temu.
Koniec inwestycji, tak zwany wodociąg Króle Zwijacze, mamy zaplanowany na koniec czerwca 2013 roku. I będzie to wodociąg zasilający te dwa osiedla, i Zwijacze, i Króle. Przypomnę tylko, że tam już mamy system kanalizacji, który działa od paru lat. Wodociąg jest na bazie dwóch zbiorników po 50 kubików plus odpowiednia pompownia ze sterowaniem, tak żeby utrzymać linię ciśnień na odpowiednim poziomie. I w czerwcu tego roku generalnie skończy się problem z ciśnieniem wody na zwijaczach i na Królach.
W czerwcu zajrzymy do pani Janiny, żeby sprawdzić, czy z kranów naprawdę popłynęła woda. Kolekcjoner starego sprzętu narciarskiego, rzeźbiarz, snycerz, poeta, kowal, jednym słowem znany wszystkim na Podhalu Mieczysław Król Łęgowski. W sobotę w Galerii Hasiora w Zakopanem otworzył wystawę urządzoną z okazji 30-lecia pracy twórczej. Można zobaczyć na niej oryginalne przedmioty wykonane z narzędzi i sprzętu pozostałego po starej, rodzinnej kuźni.
Pierwszego się mi udało zrobić diabła takiego, <laughs> tego, bo Bo takich miał akurat w tym momencie te takie, jak można powiedzieć, podzespoły, nie? No i zrobię diabła, zacznę potem robić muzykantów. Odezwała się też we mnie pasja sportowa. Zacznę robić sportowców, Wojtka Fortuny, Kamila Stocha, Małysza, no, Marusorza, no i wielu, wielu takich godnych, Bronka Czecha, to takich godnych sportowców tu z terenu Zakopanego.
Praca ze starym kowalskim sprzętem stała się również orężem w walce z ciężką chorobą.
Dostałem, jakby powiedzieć, wyrok. Narodowy Fundusz Zdrowia odmówił mi refinansowania leków. Napisali, że moja choroba to powinna tak 6-7 lat. W tych widełkach jest umieralność po zdiagnozowaniu, a ja żyję 14. No więc napisali mi, że nie spełniam standardów leczenia i nie mogą mi refinansować leczenia.
W walce z rakiem pomaga panu Mieczysławowi żona, przyjaciele i fundacja, która zbiera pieniądze na jego leczenie, ale przede wszystkim, jak sam podkreśla, pasja, z jaką podejmuje się wszystkich wyzwań. Z okazji jubileuszu został uhonorowany nagrodą burmistrza Zakopanego. Na zakopiańskiej Harendzie sprzyjała narciarzom nie tylko pogoda, ale również profesjonalnie przygotowana skocznia, walka z grawitacją i skomplikowane ewolucje wykonywane przez czołówkę zawodników z Europy już po raz 10. przyciągnęły widzów na zawody North Face Polish Freeskiing Open.
Są większe skocznie, mamy dużo trudniejsze triki, zawodnicy robią dużo trudniejsze triki, dużo bardziej widowiskowe ewolucje. Mamy też reprezentantów 13 krajów, więc taki standardzik. Cieszy nas to, że cała Europa ściąga z Zakopanego.
Na Polish Freeski Open prichádzam každý rok, lebo to jest super akcia. Je tu dużo kamarátov i super atmosféra, tak vždy sem rada chodím.
Freeskiing od niedawna stał się dyscypliną olimpijską. W 2014 roku w Soczi po raz pierwszy zostaną rozegrane zawody w tej dyscyplinie. W czasie zawodów na Harendzie każdy mógł popróbować swoich sił pod okiem instruktora.
Pierwsze skoki są najtrudniejsze według mnie i nauczenie pierwszych obrotów.
No jest zajawka po prostu, wszyscy lubią skakać na nartach, jak już złapiesz, to resztę tylko muzyka i jeździmy wszyscy, jest zabawa i tak dalej.
Zwycięzcą zawodów został Alessandro Josen ze Szwajcarii. Szczepan Karpiel-Bułecka po raz piąty obronił tytuł Mistrza Polski.